Tak to właśnie u mnie, dzień dobry, wygląda. Ustawiłam aparat, żeby zrobić urocze migawki, jak sprzątam i uklepuję poduchy. Po czym w momencie, w którym włączyłam nagrywanie, zadzwonili do mnie z D P D, słuchajcie, że, że paczka na mnie czeka do odbioru w punkcie. Byłam co nieco zaskoczona, na pana nafukałam. Ale to przecież nie pana wina, w końcu to zrozumiałam. Powiedziałam, aha, wie pan co, właściwie to przepraszam, kumam, nie z panem ta rozmowa. Ale coś mnie tknęło z racji punktu odbioru i oczywiście paczka jest na stary adres. I teraz rozkmina roku, wiecie, problemy pierwszego świata. Czy to ja się rąbnęłam i podałam zły adres? Czy to jedna firma się rąbnęła? Będę to rozkminiać do jutra, kiedy mój mąż akurat będzie w starym mieszkaniu, więc dobrze się składa i po prostu ją odbierze z tego punktu. Ale problemy, wiecie, pierwszego świata, problemy youtuberek, nie lekceważcie ich. Rozkmina paczkowa to jest no. Poważna sprawa. A ja idę dalej uklepywać, kaczy kuper, idę uklepywać dalej moje poduchy. Jak skończę uklepywać, to Wam pokażę e, moje zamówienie z Home and You, które do mnie przyszło w ogóle w rekordowym tempie. Zapraszam na film! Swoją drogą, to powiem Wam, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tych kanap z Ikei, tylko tu są źle włożone poduchy, dlatego one zawsze są krzywo i mój mąż obiecał to, wiecie, trzy miesiące temu poprawić, ja już z tym walczyłam. Nieistotne. <laughs> Może pokażę na tej. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tych kanap z Ikei. Są bardzo, bardzo wygodne. I każdy z nas ma własną kanapę. Naprawdę są super, są tanie, tylko że moim zdaniem, żeby je utrzymać w jak najlepszym, że tak powiem, wyglądzie, to właśnie trzeba przy każdym sprzątaniu, przynajmniej tak robię, uklepuję te poduchy. Bo ja to ich za bardzo nie gniotę, natomiast, bo to jest moja kanapa, natomiast mój mąż gniecie już dosyć mocno i nie chce, żeby to, co jest w środku, wiecie, się odkształciło po prostu. Jakby co, naprawdę te kanapy polecam i nie są takie, wiecie, jak niektóre kanapy, na przykład właśnie z Ikei, one są takie, jakby to powiedzieć, że się robią takie workowate trochę. Ta ewidentnie do tych workowatych nie należy, czyli ona nawet jak się uklepie, to nie będzie wyglądała jak taka rozmemłana. No, a teraz moje zamówienie z Home and You przyszło mi w rekordowym tempie. Była promocja minus siedemdziesiąt procent na drugą rzecz. I nie dlatego, że najmodniejszym w tym momencie kolorem jest kolor żółty tego roku, żółty i szary, tylko dlatego, że ja od dawna, nie wiem czy pamiętacie, chciałam mieć tutaj żółte dodatki. Mm, kupiłam taką poduszkę, bardzo mi się podoba. Oczywiście była diabelnie droga, już wrzuciłam chyba czterdzieści pięć złotych w regularnej cenie. Z takim jakby motywem. Kupiłam granatową. Ta jest w ogóle taka bardzo przyjemna. Tutaj z taką teksturą. Z tyłu jest gładka i oczywiście jest w tych farfoclach w tym pociętym kartonie, który był również w paczce. A na tą kanapę kupiłam taką.
Czyli ona jest taka jakby lniana, nie lniana i tutaj ma te takie... O, jak aparat zmienia kolor. Wiecie co? To nie jest bynajmniej brązowe, ani takie taupe, tylko to jest mocno szare. Takie szare i żółte. O, takie coś. I kupiłam jeszcze, bo mamy takie już w dwóch kolorach, kupiłam taką podkładkę. Tylko oczywiście ona była w zakładce, wiecie, kolor roku żółty. No a ona ni cholery nie jest żółta, ona jest pomarańczowa i to konkretnie. Ale bardzo fajne są te podkładki, bo dobrze je się też doczyszcza, one są takie ala skórzane, więc bardzo ładnie wyglądają na stole. Więc to kupiłam, chciałam jeszcze kupić wazon, ale już tak nie byłam do końca przekonana, bo bardzo ładny taki żółty wazon, tylko że nie wiem, co do niego bym wsadziła. A, i kupiłam świeczkę. Świeczkę Amber. I ona też jest taka bardziej, wiecie co, pomarańczowa. Więc ją kupiłam ze względu na kolor. O, i takie moje zamówienie z Home and You. Teraz ścieram kurze, układam jeszcze kocyki. No, trochę sprzątania przede mną. Już wiem, że tego filmu nie będzie dzisiaj, czyli w czwartek. Może bym go wrzuciła jutro, podejrzewam, że będzie miał też turbo wyświetlenia. Powiem Wam, że no niestety, wiem, że to jest nudne, wiem, że to jest obleśne i wiem, że ludzie, którzy oglądają regularnie, mają takie poczucie, że jakby po co mają tego słuchać, no bo <laughs> oni jakby oglądają regularnie. Ale faktycznie te wyświetlenia i, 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 i to wszystko to jest coś, o co się po prostu na YouTubie zabiega. Ale pal sześć, jest godzina za piętnaście siódma, ja jeszcze nie zjadłam obiadu, co jest w ogóle porażką. I nie ma na to żadnego usprawiedliwienia, tylko czas po prostu mi za szybko zleciał. Dzisiaj mam notabene pyszny obiad. Chcę się z Wami podzielić jedną rzeczą, o której Wam nie opowiadałam na kanale. <laughs> Akurat właśnie nasi przyjaciele kończą budowę domu i myśmy mieli z Pawłem taki stan w sierpniu, że było już tam wszystko jedno. Już po prostu, dobra, tu jest coś niedorobione, nieważne. Już jakby jest pięknie. I teraz oni coś takiego przeżywają, tylko jeszcze ze zdwojoną siłą. E, koszmar. Fachowcy, których myśmy brali od remontu, to są fachowcy, nie licząc stolarza. Stolarz jest turbo, e, których ja osobiście bym raczej nie poleciła. Myśmy mieli e, namiary na nich od e, naszych też innych przyjaciół. I oni byli bardzo zadowoleni, natomiast no my jesteśmy tak na siedemdziesiąt procent, a z czasem nawet to się troszeczkę zmniejsza. Nasi przyjaciele mieli jakiś turbo, turbo kolesia, bardzo byli z niego zadowoleni, też już im się zmniejszyło, bo jest mnóstwo niedoróbek i są w tym momencie naprawdę już na skraju wyczerpania. A teraz obczajcie jedną rzecz. Och, Chodźcie ze mną do W C gościnnego. Otóż jakiś czas temu odkryłam podczas porządków, że, no nie wiem, czy to aparat pokaże, bo tu jest, wiecie, to ciepłe bardzo światło, że popękało nam szkliwo na płytkach. I zastanawialiśmy się, czy to jest możliwe, że jakby te, ta kabina tutaj kiblowa, bo na pewno słyszycie, że jest w ogóle bardzo duże echo. To tak się budowało też w wielkiej płycie, że jakby łazienki to była jakby osobna kabina, ale to jest cegła. Więc niby tak być nie powinno. Natomiast coś tutaj jest na pewno innego, jakby nie wiem, w jakiej to jest technologii. Ehm, że może jakby ten kibel żyje, tak? Że może ta ściana żyje, ponieważ mamy pęknięcia na górnych płytkach i pęknięcia na dolnych. Otóż właśnie dzisiaj odkryłam, o, zaraz właśnie wraca mój kochany mąż, zaraz mu obwieszczę, co odkryłam. Że również tutaj, tu, i tego na milion też procent nie było, popękało nam szkliwo i to w dwóch, nie w dwóch miejscach, tylko w dwóch warstwach. I tutaj z kolei jest wężyk takiego pęknięcia, już tego pewnie nie zobaczycie. A przecież to jest karton gips, bo tu jest zabudowany geberit. Te płytki były cholernie drogie. Tu jest taki, tu i to idzie przez całą, o, tutaj bardzo widać.
Chcesz zobaczyć?
Ja sobie robię obiad. Pawełek, chodź zobaczysz, co odkrył dzisiaj kurczaczek. Patrz.
To dopiero teraz odkryłeś?
Tak. A co to?
To było od początku.
<laughs> Co ty pieprzysz? Nie, nie widzieliśmy wcześniej tych pęknięć tutaj.
Oczywiście, że tak.
No co ty opowiadasz?
No to już dawno jest.
Od kiedy?
No nie wiem, z trzy tygodnie temu czy cztery tygodnie temu, jak to ścierałem kurze, to to było.
To nie mówiłeś mi?
Myślałem, że ty wiesz.
Nie.
No to już wiesz. Naprawdę rzadko ścierasz porządnie kurze.
Bo cię zaraz nagram. Tu jest Nordic, który czeka na eksport do piwnicy. Tak?
No nie czekam na eksport do śmietnika, a nie do piwnicy.
Do żadnego śmietnika. Możesz powtórzyć głośniej?
Jeżeli chodzi o, o, o sprzątanie.
Jestem ignorantką, jeśli chodzi o sprzątanie.
No kurde, żeby nie, nie ścierać z kurzu tej półeczki.
Jak się kiedyś będę z tobą rozwodzić, za każdym razem ją ścieram z kurzu.
Jak można być syfiarzem, żeby nie ścierać stąd kurzu? A jeżeli ścierasz, to nie patrzysz, co robisz?
Jak się będę... Jak się będę z tobą rozwodzić, to ten film i ci ludzie, co go obejrzą, będą moimi świadkami.
<laughs>
Tak sobie pomyślałam, że może jednak wrzucę dzisiaj ten film. E, znaczy ja nie robię jakby coś siebie żadnej cierpiętnicy, ale powiem wam, że no faktycznie odczuwam trochę różnicę. Te pięćdziesiąt metrów <laughs> różnicy robi pewną różnicę. Wybaczcie, już jestem naprawdę e, zmęczona. Uff. Chciałam też wam powiedzieć a propos tego naszego nawilżacza powietrza, Bo on był dosyć drogi i dosyć duży i teraz właśnie mam na oku taki mniejszy, też z możliwością olejków i zastanawiam się, czy właśnie ten nie pójdzie do dużego pokoju z racji tego, że jakby on obsługuje większą powierzchnię, a właśnie ten mniejszy, przynajmniej na razie, nie pójdzie do sypialni. Albo na odwrót. Ale po sukcesie tego nawilżacza zdecydowanie chcę mieć drugi. Bardzo mi się to spodobało. Od kiedy mam nawilżacz, nie mam w ogóle kataru. Od jakiegoś czasu miałam właśnie takie poczucie, że mam katar z tytułu tego, że mam suche śluzówki. No i chyba moja teoria była słuszna, bo, bo od czasu nawilżacza nie mam absolutnie z tym problemu, nie mam w ogóle problemu z zatkanym nosem. I to jest dla mnie ogromny sukces. Muszę właśnie... A, tutaj nic nie ustawiłam. Mm, muszę, słuchajcie, pokombinować z jakimiś dodatkami do tej sypialni, bo tak naprawdę dopiero w tym roku chcę ją tak urządzić. Tam mamy też taki fragment, gdzie miała stanąć jakaś palma. Choć to jest też idealne miejsce na, mm, dla odmiany tego wariata, wiecie, ten um, no, wentylator. A, więc, więc zobaczymy. Także tak, koczek mi się co nieco skundlił. Vlog o wszystkim i o niczym. A chyba nie skończyłam o tych płytkach. Jeżeli ktoś z Was ma pomysł, bo tak rozmawiamy właśnie z, z, z przyjaciółmi, jakby co z tym robić. I wiecie, tak naprawdę zareklamować, jeżeli dojdę gdzie je kupiłam, no to zawsze mogę, jakby nic mi to nie kosztuje. No i nie wygląda to na to, żeby te płytki były źle przyklejone, bo wtedy nie, po, nie poszłoby szkliwo, tylko poszłyby generalnie płytki. No sama nie wiem. Jeżeli ktoś z Was miał podobne doświadczenie, to dajcie mi proszę koniecznie znać, bo o, nie wierzę, szczerze mówiąc, w powodzenie też tej reklamacji. No ale pożyjemy, pożyjemy, zobaczymy. Nie tak się tego po prostu spodziewaliśmy. To jest właśnie, bo do tego generalnie zmierzałam, a tego chyba nie powiedziałam, <laughs> że najlepsze jest to, że najpierw człowiek ma właśnie już taki moment, że już jest mu wszystko jedno, już po prostu chce, żeby to się skończyło, żeby ten remont, żeby już nie patrzeć na uciekające pieniądze z konta i żeby się przeprowadzić, a później, a później wychodzą takie kwiatki. Takich kwiatków, powiem Wam, u nas wyszło więcej, bo między innymi, co to jakaś muszka lata, między innymi dopatrzyłam się, że ten ostatni pokój, czyli pokój, w którym mm, ćwiczymy, ten pokój gościnny, tak go nazwijmy, mm, no ma tak ściany pomalowane na odwal się. Ewidentnie był już wałek z zaschniętą farbą i co jakiś czas na ścianie są takie, no po prostu fragmenty zaschniętej farby. Więc <clears throat> ustalmy sobie szczerze, dużo, dużo, du- dużo, powiem Wam, widzę takiego różnego rodzaju niedoróbek i, i niestety je zauważam. Ale też właśnie potem pojawiają się takie historie jak te nasze płytki. Tak samo widzę, że w łazience nam nie kazali impregnować fug. Mieliśmy mieć jakieś fugi ceramiczne, bardziej wytrzymałe. Szczerze powiem Wam, wątpię w to, że one są ceramiczne, ceramiczne, bo na tej takiej półce, która powstaje naturalnie z tytułu szachtu, gdzie stoją kosmetyki w łazience. Mimo że przecież ja sprzątam regularnie co tydzień, cifem czyszczę, to widzę, że te fugi no już białe nie są, są szare i nawet jak czyściłam je tym cifem białym, to niewiele to daje. Może proszkiem do prania białym będę kombinować, ale coś czuję, że no ile my tutaj, słuchajcie, mieszkamy? Pół roku niecałe? Coś czuję, że to, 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 no to będzie do renowacji, tak? A przez to, że to jest ta jodełka, to tych fug jest bardzo, bardzo dużo. Może ja Wam jeszcze po- pokażę, o co mi dokładnie chodzi. W końcu mam tak wysprzątane, że mogę się chwalić. A, tutaj tylko dywanik walnęłam. Dokładnie o te fugi. No one się bardzo, bardzo, już nie wspomnę, że tutaj się dopatrzyłam, że jest odpryśnięta płytka. Widzicie? To bardzo widać, że one są no jakby po prostu brudne, jakby są w tym, są w tym kurzu i też nie bardzo mam pomysł, jak je czyścić, skoro taka właśnie gąbka i cif, nawet ten cif z wybielaczem jakby nie dają sobie rady. Tutaj tych fug jest od cholery, więc jak przyjdzie nam robić renowację fug, to ja nie wiem, to kto to jakby zrobi. Um. <laughs> Nie mam bladego pojęcia, ale widzę, o, tutaj na przykład, nie, no, ja się w ogóle staram się nie, wiecie, nie dopatrywać, no ale to na przykład mniej mnie razi w oczy, już abstrahując tutaj od wykończenia tym silikonem. Jeżeli ktoś ma patent na to, żeby tak regularnie czyścić fugi, tak żeby one właśnie pozostały jak najdłużej białe, to ja bardzo chętnie przyjmę. Mówię, zastanawiam się nad tym renowatorem albo nad fugą w tubce, z tego korzystałam na starej chałupie, albo nad takim po prostu renowatorem jakby w płynie. Nie wiem, ciągle mi się wyświetlają reklamy jakieś tam, coś tam pani domu i tam polecają różne takie bajery, szmajery. Może skorzystam. O, ktoś do mnie dzwoni. Idę! Widzę, widzę, bo dzwoni mi zegarek, nie? A nomen omen. Chciałam jeszcze wam tylko pokazać. Nie wiem, czy to widać. Dobra, nie widać. Dzisiaj podczas tylko i wyłącznie porządków, bo specjalnie nie zakładałam rano smartwatcha, tylko założyłam, kiedy zaczęłam sprzątać, podczas tylko i wyłącznie sprzątania mieszkania, bo na tym jakby się skupiłam, zrobiłam cztery tysiące kroków. Nieźle, co? No. Yy, także tak, wracając do tematu, jeżeli ktoś ma jakieś pomysły, mm, laboratorium domowe pani domu? To właśnie jakoś ta reklama. Ktoś ma pomysły na fugi, to jestem bardzo, bardzo chętna. I nie mogę się doczekać też, jak będę nagrywała ulubieńców stycznia, bo wam więcej opowiem o tych produktach Ole Henriksen, które dostałam od męża. I ja kończę tym optymistycznym akcentem z tej łazienki. Niech ten film będzie taki inny, spróbuję go jeszcze dzisiaj wyrenderować, dzisiaj puścić. I no i tak. Natomiast nie martwcie się, wracamy. Kupiłam podkład do testów. Ten nowy, Bell i puder. Także w Hebe. Także wracamy spokojnie jakby z takim starym trybem, dużo testów, mniej gadania dzisiaj po prostu jest <laughs> wyjątek, choć nie wiem, co będzie też z niedzielą, bo, bo też nie bardzo widzę jakby na to szansę, ale pożyjemy, zobaczymy, może jutro mi się uda coś nagrać. Całuję, pozdrawiam, miłego dnia!